Wracamy z lepszą jakością.
O.
Kamera Patryka zawiodła, nie?
No, kontynuuję tutaj.
Tu bierzemy teraz Oskara.
Szynkę kontynuuję.
Oskara Bubsona.
Buź zawsze w formie.
Ja tu szynkę kontynuuję.
Powiem tak, kurwa, nie? To jest... Daj chwilę. Masz tu od wuja, prezencik, masz gipsa. Masz tu.
O kurwa.
<laughs> No, hapej.
No po co mi to?
Dżemik tutaj. <laughs> Jak kombo? Ej, może szerokokątnie nagram. O kurwa, no teraz to jest klasa światowa, nie?
Pasztet. Pasztet przygasza tą.
<laughs> Dobra, no, tu sucharek wjeżdża.
A są to.
A zajeb mu z jednego w łeb. Zobaczymy, czy się złamie.
Nie złamię się. Nie ma żaden.
<laughs>
W sumie dobre są.
Kurwa.
Skurwiec. <laughs> O, jedno. Dobra.
Ale dobre kurwa.
Co mamy następne?
O. No.
To jest tylko te cukierki, kurwa, nie?
Nie, no, a batonik? Właśnie.
A, ale są...
Ja tam czerwony lubię.
Dobra.
A, to jest ten z papieru. Nie.
Znaczy nie, bez.
Bez.
To z tym białym. To z tym białym się rzeczy, to trzeba przerwać.
<laughs> Z pasztetem. Z pasztetem się wpierdala.
No, ale ten pasztet to ty lubisz. Do wszystkiego
Jedz, jedz, jedz dalej.
Jeszcze masz rzemik tutaj.
No czekaj no. A ty czemu nic nie jesz, kurwa?
No nie. Właśnie głodny.
No ja nie jestem też głodny. No, no. No.
No już skąd tak będzie jeszcze?
Kurwa, swojego nawet nie ugryzłem. Kurwa, no ja nie chcę tego już, no weź to.
No, ostatni, no za babcię.
A.
O, zobacz, jak kocha.
I właśnie, ja to widzę, patrzcie, ja już zjadłem całe swoje.
<laughs>
No.
Kolega leci w chuja.
No, kurwa, to.
No jeda nie!
To, kurwa, no.
Z pewnym ryjem się nie godo, młody. Czy ja sobie usiądę?
No, ale nie mam kolejnego.
Kamerzysta?
Tam tylko zostało tam, tylko zostały cukierki.
A jest herbatka.
A nie lubię herbatki, wiesz?
Aha.
Kurwa. No, no.
No to ty z nożyczki chyba, ty nie otworzysz tak.
Kurwa.
No, nie mogę tego kurwa przerobić.
<laughs> No dlatego mówię ci, otwieraj herbatkę, tutaj masz, tu gdzie łyżeczka.
No.
Tu gdzie łyżeczka, kurwa, głupku.
No, tutaj.
No, otwórz sobie.
Mamy kurwa.
Idź sobie to zalej, kurwa, wodą. I normalnie do tego wlej.
No, a teraz i zasłonić, nie?
Do środka. No.
Kurwa? No.
Nagramy drogę. Czekaj, tu jest jakość. O, woda z kranu, wiadomo, dobra.
Mm.
Dobra, no wymieszaj.
To chyba za dużo nalałem, nie?
To ja będę wodę nie potem. A nie, to już, dobra.
Mhm.
Co dobre? Będzie jedzone?
Za dużo wlałem wody.
<laughs>
Mm.
A to mało.
Bardzo dobre. No.
A tu kolega co?
Ameryk.
Kofika gdzieś opierdolił?
Nie lubię.
Mhm.
Ale...
Mhm.
Niski.
Mhm. No, a gulasz widzę, że nie smakuje.
Very good for me. No to się miesza. Ale dobre też.
Kurwa. To są za bonusy do chuja.
<laughs> Kofik.
Przecież on nie będzie odczuwalny w tym. No w ciepłym dopiero się bawi dobrze.
Pa, bucik. Siedzi. Ładne buty?
No, właśnie miałem ci mówić.
A nie było męski.
<laughs>
Były, ale jego stary mi chciał zabrać. <laughs>
Kofi w zimnym się nie wymiesza.
A to wszystko? A dżemik drugi tej? No dżemik.
Ja nie wiem wszystko.
Zostawiasz na później, dżemik?
No, rzemik to jest dla mnie drogocenna rzecz.
Okej.
No daj, mi.
Nie.
No dam ci.
No daj.
Może otwieraj. Mu z waflem zrób.
A trawers.
Jeszcze herbatkę może. <laughs> Nie wrzuć.
No ale jak kurwa? No nie otwarty on jest przecież.
On się roztopi.
No dobra, kurwa.
<laughs> Weź mu ten. Weź, kurwa. No daj mu tą drugą herbatkę jeszcze na testa.
Dobra.
Daj mu po prostu, niech mu nie.
A ile tego żarcia?
No będziesz miał pić, no coś trzeba pić, nie?
No ja mam, no.
No zaraz główne danie. Zawsze? Ej, zalej mu to tym.
Ja malinę.
Lokowanie produktu.
O.
Możecie się do nas odzywać o sponsoring.
O.
Jesteśmy dojebani.
Jep.
Zalej.
Gdzie? No, tutaj. To jest ciekawa hybryda, nie?
No.
Nawet. Łe! Kazuwa!
Zamknij, zacznij. O kurwa. Uważaj. <laughs>
Wydostaje się.
No.
Wydostaje się.
<laughs> Debil to sam.
Wydostaje się.
No. Żeby to nie wyjebało, młody.
Nie no, gdzie tam?
Co myślisz, że to jeszcze chwilka, jeszcze chwilę, dopiero tu 5 minut wizji jest.
Daj po fajkę.
No.
No, wrócisz z fikołkiem.
Ty.
Daj, ty fajkę czy nie?
No to nie można polić.
Ty fajkę?
Kurwa. Glinę wjechał, kurwa.
A ty co się kurwa śmiejesz?
A ła, to jest dopal, kurwa.
No dobrze, pójdź.
Nie patrzcie, młodzi, bo kurwa nie warto. Ty jak kurwa Patryk, a.k.a.
Kurwa.
Rura.
Trzeba będzie, kurwa, to wyciąć.
No ty się wypij z życia kurwa, nie?
Nie no, gdzie? Tu nie ma cięć, kurwa, wrzucamy to całości.
Ty się z życia wypij.
No bo palenie szlugów, kurwa, jest ten.
No nie, no jak ty kurwa pij kurwa.
No ale on mówi, nie no, ty nie możesz palić na wizji.
Nie, jak ty pij Mirindę z chyba kurwa, nie?
No. <laughs> Chodź za kamerę do mnie, chodź, będziemy go nagrywać.
Dobra.
I co?
Intensywne.
O.
Bardzo intensywne to jest.
Ej, gdzie jest drugi kolega? On jest lepszy.
No,
<laughs> Idź, kurwa, bo ci jemne. Fanki już przychodzą, się pierdolcie.
Tak, kurwa, jak wrócę, dobra?
<laughs>
Kurwa, kolejki pod chatą i chuj znowu, nie?
tam drzwi zakluczyć trzeba.
Nie spokój.
Klucze mamy. I co, dobre?
Mhm.
Które lepsze?
To.
Dej, do odbiorę.
Nie chce mi się gadać z nimi.
Aha.
<laughs> No też muszę chyba zapolić.
Dobra. No gdzie ty idziesz? Aha, no to przerwa.